Weganizm to taka restrykcyjna odmiana diety wegetariańskiej. Weganizm skupia się tylko i wyłącznie na produktach roślinnych, tak jak oczywiście warzywa, owoce, nasiona roślin strączkowych, produkty zbożowe, a także orzechy i nasiona. Osoby, które chciałyby przejść na weganizm, często zastanawiają się, czy będzie to odpowiednia dieta dla nich, czy też nie. Tym bardziej, że w internecie istnieje wiele przeróżnych informacji. Więc dla osób, które mają ten dylemat, zapraszam do posłuchania. Często spotykam się z opinią, że dieta wegańska jest niezdrowa, ponieważ nasila kumulację metali ciężkich w naszym organizmie. Zorientowani w temacie obawiają się kadmiu, ołowiu czy też rtęci. Owszem, jest to silnie toksyczna trójca, ale przybliżmy temat bardziej. Prawdą jest, że te trzy metale gromadzą się w roślinach. Na przykład kadm uwielbia rośliny zbożowe i gromadzi się w roślinach korzeniowych, natomiast ołów wnika do korzeni roślin oraz osiada się na liściach roślin. Natomiast jeżeli chodzi o dane literaturowe, okazuje się, że na przykład zawartość ołowiu w roślinach jest stosunkowo niska i bezpieczna dla naszego zdrowia. Ponadto przyswajalność metali ciężkich ograniczają takie pierwiastki jak wapń, magnez czy też żelazo, a jeżeli chodzi o kadm, to dodatkowo witamina C będzie spowalniała czy też ograniczała przyswajanie kadmu w naszym organizmie. Więc czy dieta wegańska będzie kumulowała w naszym organizmie metale ciężkie? Myślę, że prawidłowo zbilansowana, różnorodna przede wszystkim dieta wegańska raczej nam tego nie zrobi. Szukając, przeglądając środków detoksykujących, natknęłam się na napar z liści kolendry, jakoby miała wydalać metale ciężkie z naszego organizmu. Natomiast przeszukując literaturę nie natknęłam się, jakoby ta kolendra, rzeczywiście ta konkretna kolendra miała właściwości oczyszczające nasz organizm. Aczkolwiek nie umniejszając właściwościom liści kolendry, możemy ją stosować w ramach prawidłowo zbilansowanej diety, różnorodnej przede wszystkim. Kolejną obawą i chyba największą wegan jest niedobór białka pełnowartościowego. O co chodzi z tym białkiem pełnowartościowym? Może zacznijmy od tego, że białko składa się z aminokwasów. Część tych aminokwasów jest syntezowana, tworzona w naszym organizmie, natomiast pozostałe aminokwasy powinniśmy dostarczyć wraz z naszą codzienną dietą. Dopiero gdy dostarczymy wszystkich aminokwasów tak zwanych egzogennych, Wraz z pożywieniem w odpowiednich ilościach, dopiero wtedy organizm będzie mógł umiejętnie wykorzystać całą pulę aminokwasów. Dlaczego białko jest takie ważne? Większość z nas wie, że to jest po prostu materiał budulcowy, tworzy nie tylko mięśnie, ale również nasz układ odpornościowy. Dlatego tak ważne jest, żeby dostarczać białko w odpowiednich ilościach. No więc jak ma się weganizm do białka? O ile produkty odzwierzęce, tak jak mięso, ryby, jaja czy też produkty mleczne, zawierają wszystkie aminokwasy egzogenne w odpowiednich ilościach, tak białka roślinne już nie. Zawsze produkt roślinny zawiera jakiś jeden aminokwas bądź kilka na takim niskim poziomie, no i niestety, ale zmniejsza biodostępność tych aminokwasów. Dlatego powinniśmy szukać takiego produktu spożywczego, który też będzie wegański, ale będzie zawierał już więcej tych aminokwasów, które były w tym drugim produkcie niedoborowe. I w ten sposób zwiększamy biodostępność aminokwasów, które spożywamy. Można powiedzieć, że tworzenie białka w diecie wegańskiej to tak jak puzzle. Według Amerykańskiego Stowarzyszenia Dietetyków nie jest konieczne spożywanie białka komplementarnego w ramach jednego posiłku. Wystarczy, że będziemy spożywać różnorodne produkty spożywcze i dostarczać różnorodnych aminokwasów egzogennych, zapewniając przy tym odpowiedni bilans azotowy. Więc wniosek jest jeden: jedz różnorodnie. Witamina B12 jest niesłychanie ważną witaminą, ponieważ między innymi tworzy czerwone krwinki, bierze udział w przemianach energetycznych, wspiera wzrost i rozwój mięśni, a także poprawia pamięć i koncentrację. Niestety, ale witamina B12 występuje tylko i wyłącznie w produktach odzwierzęcych. Przeciwnicy suplementów twierdzą, że w naszym organizmie ta witamina B12 jest wydzielana i nie jest konieczna dodatkowa jej suplementacja. Ale trzeba zwrócić uwagę, że ta witamina B12 jest syntezowana w naszym organizmie, ale dopiero w jelicie grubym, więc jedyną rzeczą, którą nasz organizm potrafi zrobić z tą witaminą, to po prostu ją wydalić. Więc ważne jest to, żeby regularnie robić pomiar witaminy B12. Osoby, które są od lat na diecie wegańskiej, powinny te badania robić regularnie i jeżeli wychodzą jakiekolwiek niedobory, to rozpocząć po prostu suplementację. Kolejnym takim problemem wegan, czy też dylematem jest wapń. Czy mamy jego niedobór, czy też nie. Jeżeli chodzi o wapń, on jest łatwiej dostępny w diecie wegańskiej, ponieważ znajduje się m.in. w nasionach roślin strączkowych, czy też w nasionach, w orzechach. Dużo znajdujemy w sezamie. Takim prawdziwym bogactwem wapnia w diecie wegańskiej uważam, że jest humus, ponieważ mamy tam ciecierzycę, która ma bardzo dużo wapnia i sezam, który również jest dobrym źródłem wapnia.
Żeby poprawić biodostępność tej pasty, żeby tego wapnia wchłonęło nam się więcej, powinniśmy dodać troszeczkę witaminy C, więc proponuję wtedy na kanapce dodać troszeczkę natki pietruszki bądź czerwoną paprykę. Wtedy ta biodostępność będzie zdecydowanie lepsza. Więc czy mamy bać się niedoboru wapnia? Myślę, że jeżeli chodzi o wapń, raczej powinniśmy spać spokojnie. Trzeba jednak pamiętać, że biodostępność wapnia będzie zwiększała witamina C, witamina D oczywiście i witamina A. Podsumowując, czy dieta wegańska będzie odpowiednia dla mnie? Tylko przypomnę, jeżeli chodzi o metale ciężkie, to w sumie jeżeli nasza dieta jest różnorodna, oparta o naturalne składniki, więc nie musimy się bać, że będą odkładane w naszym organizmie metale ciężkie. Po drugie, jeżeli chodzi o białko, to nie jest tak, że w ramach danego posiłku musimy tworzyć białko komplementarne. Ważne jest, żeby dostarczyć wszystkich aminokwasów egzogennych w ciągu całego dnia. Jeżeli chodzi o witaminę B12, to pamiętaj koniecznie, monitoruj regularnie ten poziom tej witaminy i jeżeli masz niedobór, to oczywiście suplementy. Jeżeli chodzi o wapń, to jedz nasiona roślin strączkowych i pamiętaj, że biodostępność zwiększy witamina C, witamina D oraz witamina A. No więc, czy warto przejść na weganizm? Jeżeli chodzi o dietę wegańską, uważam, że jest naprawdę fajną alternatywą, tym bardziej, że stanowi dobrą profilaktykę chorób sercowo-naczyniowych. Takie dane znajdziemy w niejednej publikacji. Natomiast jedynym takim minusem diety wegańskiej jest niestety, ale poświęcenie trochę więcej czasu na przygotowywanie tych posiłków. Powinno być staranne, różnorodne, więc jak gdyby ta dieta na pewno zajmie nam więcej czasu w przygotowaniach, aniżeli zwykła, zwyczajowa dieta. Mam nadzieję, że wyjaśniłam wszystkie palące kwestie z zakresu weganizmu, a jeżeli nie, to zachęcam Was do komentowania. Jestem również na Instagramie, więc zapraszam. Tymczasem ja będę się z Wami już żegnać prawie wakacyjnie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!